Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest pierwszy odcinek serii z gry Gra. <laughs> Po prostu gra. Autorstwa oczywiście, jeśli się pieprznę w niku, to wybaczcie, ale jest po prostu taki dla mnie trudny do wymówienia. Sobriquet Gaido, albo tak jak tutaj na dole jest napisane Hermenegild Gaido. Nie mam pojęcia, który z tych ników jest bardziej aktualny, ale tak. I co wiem o tej grze, to wiem, że to jest przygodówka <laughs> kolejna. Tak, ja wiem, że to jest kolejna przygodówka, ale podobno klimatyczna, taka mroczna troszeczkę, więc takie złamanie klimatu po ostatnich... Znaczy, nie, trzy świnki były też mroczne. Tylko wiecie, trochę od oprawa była nie taka mroczna, a tutaj nawet oprawa jest mroczna. Nie wiem, jaka tu będzie historia, bo nie ma za dużo informacji, nie chciałem czytać za dużo informacji mm, na temat tej gry, więc może po prostu przejdźmy do gry, czy coś? I gra jest na Makerze dwa K trzy, także to taka ostatnia informacja. Zacznijmy grę, zobaczmy. Nie ma solucji, więc będę się tutaj tłukł prawdopodobnie i to będzie boleć. To będzie bardzo boleć, jeśli będę... Jeśli gdzieś utknę, to będę musiał naprawdę kminić albo się zastanawiać. E, no. Także cóż, chyba możemy po prostu stąd wyjść. Podobno gra jest, znaczy fabuła jest dosyć krótka z tego, co zdążyłem wyczytać. Zamknięte. E, ale już mi trochę śmierdzi Silent Hillem, szczerze mówiąc. Tak trochę, tak. No. Poczułem, poczułem Silent Hilla. Zamknięte. Znowu zamknięte. Nie mamy żadnego wprowadzenia, więc jakby ciężko jest mi tu ogarnąć, co tu, o jaka tu jest fabuła. Musimy po prostu się zastanawiać póki co. Zamknięte. E, na zamek szyfrowy jakiś. Przy drzwiach znajduje się szyfrator. Jaka może być kombinacja? Żaden zamek w żaden sposób nie reaguje. Może nie działa. Przy drzwiach znajduje się coś jeszcze. To klucz, ale te drzwi nie mają dziurki. Może będzie pasować gdzie indziej? Zdobyto klucz. Okej, to możemy tego użyć tutaj. Zamknięte. Czekaj, czekaj. Item. Aha, my nie możemy w żaden sposób ekwipować, więc teoretycznie wydaje mi się, że... Jest jaka głośna muzyka. Wydaje mi się, że to będzie działało tak, <clears throat> że klucza będzie automatycznie postać używać. Tak, tak. To trochę inaczej niż w Silent Hillu. W Silent Hillu trzeba było używać przedmiotów w danym miejscu, żeby to zadziałało. Ale dobra, dobra, to jest... Dzięki temu będzie po prostu łatwiej, <laughs> wydaje mi się. Otwarte za pomocą klucza. Okej, hello. To jest szyfr. Znalazłem notatkę. Schod... Fajnie w ogóle, fajna grafika, nie? Nie, że to jest jakoś napisane czy coś, tylko to jest normalnie grafika, tak jakby zeskanowany papier. Okej, fajnie. Schody rozpoczynające grę stoją zamknięte za drzwiami. By je otworzyć, musisz zebrać notatki z pokoju obok. To jest klucz do pokoju obok.
Eee, Okej. Zdobyto notatkę o grze. Zdobyte notatki możesz zobaczyć z poziomu menu. Naprawdę? O, mogę. Schody rozpoczynające grę stoją zamknięte za drzwiami. Musisz zebrać notatki z pokoju obok. Dobra. E, czyli z którego pokoju? Myślałem, że to są w ogóle ściany, ale nie. To jest po prostu taka wyściółka jakaś na podłodze. Czyli teraz na dole będzie otwarte? Czy nie? No zamknięte. To z jakiego pokoju obok w takim razie? Dziwne. Szyfrator wygląda na sprawny. Eee... No clue. Może się rozejrzę. Dobra, ee... gdzieś mam jakiś, jakiegoś pokoju poszukać chyba. Mam w ogóle, mogę w ogóle biegać w tej grze? Nie, nie mogę. Z pokoju obok. Może tutaj jest jakiś otwarte za pomocą klucza. Znowu? Przecież to już było otwarte. O! Okej. Mamy jakiś kluczyk, fajnie. Zdobyto złoty klucz. Tutaj nie mogę pójść, więc... Mhm. Trzeba było się po prostu zastanowić i przejść w ciemną lokację. Bo tam się dało przejść. Czyli złoty klucz prawdopodobnie będzie do tych drzwi. A wtedy będę musiał znaleźć szyfr. Otwarte za pomocą złotego klucza. Mhm. Dobra. Notatek ile tu jest. Dobra, przeczytajmy wszystkie. Ktoś palnuje drzwi. Kim on jest? Palnuje? A, czekaj, tu jest jedynka napisana, dobra. Zdobyto notatka pierwsza, dobra. Notatka druga. Drzwi, drzwi. To pusty korytarz. Jak on widzi, słyszy, obserwuje. Kto? O Boże, zrobiło się serio mrocznie. Drzwi, drzwi. I tu są schody. Okej. Która jest kolejną notatką? To jest kolejna notatka. W i M. Wiem. Ale co wiesz? Zdobyto notatka szósta. Muszę się tobie, ale co? Przy to ja strze... Nie jestem w stanie tego rozczytać. Gry. Rozwiązanie jest proste. Znajduje się w, no, na notatkach, które tutaj... Nie wiem. Każda z nich jest ponumerowana kodem do wyjścia. Jest suma karta z... Co? To jest wykrzyknik, to będzie silnia? Karta z... Kartka z czymś. No nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale wydaje mi się, że rozwiązaniem jest po prostu silnia z jakiejś liczby. Czyli mamy ewentualnie maksymalnie sześć możliwości, bo tu jest chyba sześć kartek. On wie tyle, co ty, widzi tyle, co ty, słyszy, czuje. Notatka czwarta. Dlaczego te podpowiedzi muszą być takie be, mm, bezużyteczne? Chcę wiedzieć już. Piąta. Notatka pięć, dobra.
Wow, nie wiedziałem, że mogę to odsunąć. Eee, co to jest? Notatka trzecia, ale za bardzo nie widzę schody, notatki. Eee, nie mogę rozczytać tych kartek. Tutaj jest przejście jakieś. Eee, od schodów. Eee, tylko ściana, gdyby dało się ją czymś... Czekaj, czekaj, czyli można się przez ścianę przebić, czy coś? Prawdopodobnie chodzi o to, że w tych schodach, nie wiem, bo ciężko było to w ogóle przeczytać, że na tych schodach mam gdzieś zboczyć w którąś stronę. Chyba. I tam jest coś ukryte? Być może? Wiem, że <clears throat> odpowiedzią jest suma z... O, znowu notatka. Co to za notatka? Jeśli otworzysz drzwi, wszystko będzie prostsze. Zdobyto notatka ósma. Dobra, jeszcze raz. Która to była notatka, która mi mówiła o czymś istotnym? Kodem do wyjścia jest suma z karta z... Bo tam mamy trzy, prawda? <clears throat> Wrzucę sobie w internecie po prostu silnie, bo tam jest... Ten wykrzyknik to jest chyba silnia, nie mam pojęcia. Podstawowe jakieś silnie. Czyli mam tak naprawdę dwie wyjścia, albo to będzie sto dwadzieścia, albo siedemset dwadzieścia. Jeśli interpretuję to dobrze, bo ledwo jestem w stanie tą notatkę rozczytać. sto dwadzieścia albo siedemset dwadzieścia. sto dwadzieścia? Nie. Próbować dalej. siedemset dwadzieścia. Nie. Czyli jeszcze jest jakaś inna odpowiedź. Suma z... A może to jest suma tych wszystkich silni, czyli to by było... Poczekajcie chwilę, pododaję sobie to w kalkulatorze. To jest tak, e, jeśli to o to chodzi, no bo mówię, ciężko mi się to rozczytuje, więc muszę się trochę domyślać. To by było osiem siedem trzy, chyba. Bo to jest suma silni od silnia z jednego silnia do silnia z sześciu. Suma tych wszystkich silni. Bo ten taki znaczek, co tam widzieliście, to jest sigma, to jest suma taka po prostu, nie? Czekaj, jaki był kod, bo już zapomniałem. osiem siedem trzy. Dobra, spróbujmy. osiem siedem trzy. Nie! Czyli moje myślenie też nie jest odpowiednie. osiem siedem dwa. Mm. Co to? Co to za pukanie? Wydobywa się z tamtego pokoju. Nie mogę zapisać gry, nie? To z tego pokoju się wydobywa? Ktoś wali w te drzwi. Na pewno chce tam wejść? Nie mam nic do stracenia, więc tak. Znowu not- notatka jakaś. Jestem twoim przyjacielem. dwa, trzy, sześć. dwa silnia, trzy silnia, sześć silnia. dwa, sześć plus siedemset dwadzieścia. siedemset dwadzieścia osiem. Uśmiechnięta morda. Super. Czyli mamy podpowiedź. Tak dobrze kminiłem, tylko nie byłem w stanie przeczytać, z jakich kartek jest ta silnia, w sensie jakie kartki brać pod uwagę, więc teoretycznie wymyśliłem to, co miałem wymyślić, tylko nie wiedziałem, jakich notatek użyć. dwa, trzy i sześć. E, a co jest na tych notatkach konkretnie? Bo może wymyślę dzięki temu.
Dwa, okej, tam są, tam to jest ta notatka. Trzy to jest to. A sześć to jest co za notatka? Aha, czyli takie nietypowe kartki miałem do siebie pododawać, tak? To było dwa, trzy, osiem, to jest siedem, dwa, osiem. W takim razie odpowiedź. Dobrze, że mi gra powiedziała, bo bym się gubił. W życiu bym nie wymyślił, że to takie notatki trzeba połączyć. Po prostu bym się starał <clears throat> odczytać, co jest na tamtej notatce. siedem, dwa, osiem. osiem. Proszę bardzo, dziękuję. Udało się. Poniekąd. Gdzie my teraz wejdziemy? W ogóle tytuł tego okienka na górze jest Będąc samemu, a nie gra, więc może na początku Hermenegild Gajdo prezentuje. Czyli na początku ta gra miała się inaczej nazywać? Nie wiem. Możliwe. Gra. Fajne intro w ogóle. Bardzo fajne, bardzo mi się podoba. Idziemy w dół jakichś schodów wielkich. Tylko co to oznacza? Wow, napisy mamy, napisy końcowe mamy na samym początku. To jest jakiś pomysł. Zawsze. Okej. Ale powiem wam, klimacik jest. Klimacik jest jak najbardziej. Także ja się cieszę. Dźwięki pobrane z Free Sound, grafika pobrana z Karas Project. A nie Chaos Project? Naprawdę to się tak nazywa? Ta strona? Bo coś tak nie kojarzę. Może i tak, nie wiem. Scenariusz i reżyseria. Hermenegild Gajdo. Się zaczyna jak film trochę. Zapisać grę? No jasne. Po intro to oczywiście, że tak. Nie chciałbym tego powtarzać. Znaczy teraz to bym to szybko klepnął, bym wiedział, jaki jest kod, ale nadal. Ziomeczka widzę. Okej, ledwo widzę w ogóle, co tu się dzieje. Eee... Ja pierdaczę. Nic nie, totalnie nie widać. Nic, zupełnie nic. Mogę stąd wyjść jakoś? Coś? Będzie jakiś... Nie wiem, <clears throat> cokolwiek. Nie jestem w stanie sobie... Roz... O, dobra, light switch znalazłem. <laughs> Po omacku, ale znalazłem. Ciekawy zabieg, że się totalnie ściemniło. Czy jest to coś użytecznego w tym pomieszczeniu? Bo wcześniej to jakoś tak jest notatka na pewno. <clears throat> W tej wiadomości znajduje się hasło do komputera. V dwa plus V trzy do potęgi V jeden pierwiastek z V jeden. Może to sobie zapiszę, bo to chyba jest coś istotnego. Prawdopodobnie tą notatkę po prostu mi ziomeczek V dwa plus V trzy, pierwiastek z V jeden. <clears throat> Prawdopodobnie ziomeczek mi doda, doda tą notatkę do ekwipunku, ale warto będzie to po prostu sobie zapisać w razie czego. W tej wiadomości znajduje się hasło do komputera. W tej wiadomości. V dwa plus V trzy to jest V jeden. Dobra, to. Czyli to są jakieś zmienne, variables. jeden, trzy. Może litery trzeba tutaj po prostu policzyć. Fajna jest ta gra, bo trzeba myśleć. Bardzo mi się to podoba. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Poczekaj, to by było w takim... Ale to nie ma sensu, bo to masz dziesięć, jeden, trzy, dziesięć. To by było tysiąc trzysta dziesięć. Drugie to by było osiem, V jeden to by było w takim razie. V dwa to jest to. Znajduję to jest osiem, się to jest trzy i to jest hasło, to jest pięć. A V trzy to jest dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dwadzieścia dziewięć. A pierwiastek z V jeden to jest jakiś wygodny pierwiastek, czyli tysiąc trzysta dziesięć. To jest jakiś ładny pierwiastek? To nie jest ładny pierwiastek. Czyli coś tutaj pomyliłem. A może widocznie, a może to trzeba po prostu dodać do siebie. Czyli w takim razie to było cztery, czternaście. Pierwiastek czternaście też jest gówniany. A może to jest... Może to nie jest V jeden? Poczekaj. dwadzieścia dziewięć też nie ma ładnego pierwiastka. A osiem, trzy, pięć też nie ma ładnego. Czyli żadna z tych liczb. Czyli coś źle rozkminiam w takim razie. Bo to powinna być liczba całkowita po zrobieniu z tego pierwiastka. Hm. Masz dziewięć minut, pewnie już mniej. O! Co? Halo? Dobra, zobaczmy, ile mogę tutaj wpisać znaków w ogóle. Sześć znaków, no to sporo. Faktycznie to będą duże liczby w takim razie. <clears throat> Ale ten pierwiastek tam to jest coś... Czekaj, może się rozejrzę. A, jeszcze raz, tamta notatka. Klikniemy. Ciekawe, co się stanie, jak dziewięć minut minie. <laughs> Zginę? Czy coś? Albo jakaś podpowiedź będzie. No ale czekaj, co jeszcze mogłoby być? Mam dodać te wszystkie? No to by było jeden, trzy, to by było cztery, to by było czternaście. To by było osiem plus trzy, to by było jedenaście, szesnaście, a to by było jedenaście. No ale wtedy nie wyjdzie taka liczba, jaka powinna, bo to wyjdzie dwadzieścia siedem do potęgi czternastej i to z pierwiastkiem. Pierwiastek czternastu jest gówniany. Chyba że szesnaście to jest ten, bo szesnaście ma ładny pierwiastek. Czyli to wtedy by było dwadzieścia pięć do potęgi czwartej. A dwadzieścia pięć do potęgi czwartej to też jest jakieś takie bzdzina. Chociaż nie, może i nie, bo to jest wtedy sześciocyfrowy kod. To jest trzy dziewięć zero sześć dwa pięć.
Chyba. Więc spróbujmy tego kodu. Nie wiem, czy on mi się... Czy to jest taki kod, jak powinien być, ale zobaczymy. Oj. Włącz. Pyk. No to tak, spróbujmy tego, co mi wyszło. No może to ma sens. trzy, dziewięć, zero, sześć, dwa, pięć. Nie. Szkoda, bo pasowało. Nic innego interaktywnego tutaj nie ma. dwudziesta trzecia, dwudziesta trzecia, dwa. Okej. dziewięć. Czyli podejrzewam, że jak wybiję północ, to zginę, tak? To jest mój czas aktualny podany. Koniec czasu, oj. Co to znaczy? Nie. Po prostu chyba koniec gry, nie? Jap, koniec gry. Czyli muszę wymyśleć, co w takim razie zrobić dalej, bo nie mam pojęcia, jakie, ma być, jakie, jakie mają być te znaki. Totalnie nie wiem. Zupełnie nie wiem. Dobra, ja na razie nie mam pomysłu, starałem się kminić czy coś, ale uznałem, że <clears throat> zrobimy tak. Ja wrzucę ten odcinek, nie będę nagrywał drugiego odcinka, bo nie mam jak. <laughs> Mógłbym dłubać w projekcie, ale po co to robić? Możemy zrobić tak, że ja wrzucę ten odcinek i wy się też zastanowicie nad tym. Zrobimy taką ciekawą serię, że będziecie się też zastanawiać nad rozwiązaniami. E, I pójdziemy dalej. A jeśli ani ja, ani wy nie, nie wykminimy, co tu się dzieje i w jaki sposób to rozwiązać, tylko proszę opis, nie? W jaki sposób do tego doszliście, no to wtedy dopiero będziemy dłubać coś brutalniej. Ale na razie zostawiam wam rozkminę na ten temat i wydaje mi się, że następne odcinki też będą podobne. Jeśli będę się gdzieś zacinał, to po prostu skończymy odcinek i dostawię wam rozkminę, jeśli mi się nie uda rozkminić. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie. Zobaczcie, jednak się opłaca zrobić sobie przerwę, chwilę od gry, odsiąść, pójść gdzieś coś zrobić, albo, nie wiem, zrzucić z siebie balast gastronomiczny i wróciłem i mam rozwiązanie na tą łamigłówkę. Ale pozostawiam wam, podtrzymuję ten pomysł, pozostawiam wam e, rozkminienie, co tu się dzieje. I jak ktoś chce porozkminiać i nie chce spoilerów, to niech nie zagląda do komentarzy, bo tam prawdopodobnie będą rozkminy. Ja już mam rozwiązanie i mam nadzieję, że wy też je znajdziecie. Także zapraszam do rozkminiania. Będziemy wspólnie rozkminiać tą grę i chyba wtedy będzie to coś ciekawego.